Witajcie w kolejnym odcinku serii Transportowe Opowieści. W tym odcinku dowiecie się więcej o tramwaju Konstal sto dwa N A, jak w ogóle powstał ten tramwaj oraz jak wygląda eksploatacja tych tramwajów w miastach. O tym dowiecie się w tym filmie. Zapraszam do oglądania. Konstal sto dwa N A to normalnotorowy tramwaj wytwarzany w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy przez zakłady Konstal w Chorzowie. Wersja wąskotorowa, początkowo oznaczona symbolem sto dwa N A W, a później osiemset trzy N, była produkowana w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery. Wagon typu sto dwa N A był zmodyfikowaną wersją tramwaju sto dwa N, w której wrócono do kształtu ścian czołowych montowanych wcześniej jak w tramwajach typu trzynaście N. Bo trzeba pamiętać, że Konstal sto dwa N był jak na swoje czasy bardzo nowoczesnym tramwajem, jeżeli chodzi o stylistykę. Jednak ta stylistyka nie była w ogóle praktyczna. Jest to tramwaj przegubowy, dwuczłonowy, sześcioosiowy, przystosowany do eksploatacji pojedynczo oraz dwuwagonowych składach. Wagony sto dwa N A są napędzane czterema silnikami umieszczonymi na pierwszym i trzecim wózku, po dwóch na wózek, natomiast wózek środkowy jest toczny. Maksymalne przyspieszenie składu nieobciążonego wynosi jeden metr na sekundę, a maksymalna prędkość to około pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Zastosowano tutaj rozruch oporowy. Oprócz normalnotorowej podstawowej wersji sto dwa N A produkowano także wersję wąskotorową sto dwa N A W, o której wcześniej wspominałem. W dokumentacji fabrycznej opisana jest również odmiana sto dwa N B, charakteryzująca się brakiem gniazd sterowania ukrotnionego. Dla Wrocławia wyprodukowano w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim wersję sto dwa N D, różniąca się przełączalnością silników trakcyjnych podczas rozruchu, nieprzystosowaniem do jazdy w trakcji ukrotnionej i drobnymi szczegółami konstrukcyjnymi, na przykład montaż wiązki przewodów elektrycznych na dachu oraz zastosowanie trójpłatowych drugich i trzecich drzwi. Ostatni tramwaj tego typu został zezłomowany w lutym dwa tysiące osiemnastym roku. Wąskotorową odmianą tramwaju sto dwa N D jest wagon osiemset trzy N. W Krakowie w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt pięć pięć wagonów sto dwa N A przebudowano na doczepy czynne. Modernizacji poddano pojazdy, w których przody zostały uszkodzone w wyniku wypadków. Przebudowane wagony oznaczono symbolem sto dwa N A D. Kursowały tylko i wyłącznie w Krakowie. A jak to było z eksploatacją? Ano tramwaje typu sto dwa N A eksploatowane były w większości miast promujących komunikację tramwajową. Obecnie prawie w wszystkich miastach w Polsce są wycofane z użycia. Jednak nigdy tego typu tramwaj nie pojawi się w Warszawie, dlatego że w Warszawie głównie stosowano konstale typu trzynaście N. Oczywiście tam teraz w Warszawie jest ten tramwaj typu sto dwa N A, jednak jest on jako tramwaj zabytkowy.
Pierwszym miastem, które zakończyło liniową eksploatację typu sto dwa N i sto dwa N A był Gdańsk. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku dokonano wymiany czterdziestu trzech sztuk wagonów sto dwa N A na trzy sztuki wagon oraz trzech sztuk wagonów sto dwa N na czterdzieści sześć sztuk wagonów sto pięć N, wyprodukowanych w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt osiem pomiędzy W P K Gdańsk, poprzednik spółki Gajt, a M P K Kraków. We wrześniu dwa tysiące ósmego roku wycofano z eksploatacji wagony typu sto dwa N A w Gopie. Przedostatnim miastem eksploatującym te tramwaje liniowo był Wrocław, gdzie ostatnią planową jazdę tramwaj sto dwa N A odbył siedemnastego maja dwa tysiące jedenastego roku. W Poznaniu tramwaj sto dwa N A eksploatowany był liniowo na linii numer trzy do roku dwa tysiące trzynastego. Natomiast od dwudziestego dziewiątego czerwca do piętnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku w dni wolne od pracy tramwaj sto dwa N A pojawił się w ruchu planowym na linii numer osiem w Gdańsku. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku w Krakowie przy współpracy fachowców Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego ze Szczecina uruchomiono eksploatację wagonów sto dwa N A na trakcji ukróconej, między innymi linie cztery i dwadzieścia dwa. Później stosowano je także w innych miastach, między innymi linie zero, siedem, piętnaście, trzydzieści siedem i czterdzieści w G O P, linie czternaście i siedemnaście we Wrocławiu. Było to bardzo praktyczne rozwiązanie problemu stałego braku motorniczych, z jakimi przedsiębiorstwa komunikacyjne w Polsce borykały się w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych ubiegłego wieku. Hmm, jakoś teraz jest podobnie, co nie? No ale dobra, wracając do historii. Ostatnim miastem, w którym eksploatowano składy sto dwa N A w ten sposób był Szczecin, którym duża pojemność takiego składu była niezbędna do obsługi komunikacyjnej cmentarza centralnego w okresie Dnia Wszystkich Świętych. Wersje wąskotorowe osiemset trzy N poddane zostały modernizacji w Łodzi, gruntowym modernizacją na typ Konstal osiemset trzy N Mod. Wymieniona została struktura nośna pudeł i okna na podobne do stosowanych w wagonach osiemset pięć N. Sylwetka wagonów uległa modyfikacjom i kształtów z obłych na kanciaste, a całość wyciszono. Wewnątrz zastosowano podwójne siedzenia pokryte materiałem oraz kabinę motorniczego, unowocześniono także wystrój wnętrza. W wyniku przebudowy liczba miejsc siedzących wzrosła z trzydziestu do czterdziestu czterech. Wersja zmodernizowana eksploatowana była w Łodzi wyłącznie na liniach podmiejskich przez międzygminną komunikację tramwajową. Tramwaje w wersji oryginalnej były natomiast użytkowane przez tramwaje podmiejskie. trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwunastego roku zakończono ich eksploatację w obu spółkach, a zarazem w całej Polsce. Część wagonów ma zostać zachowana jako pojazdy zabytkowe i miejmy nadzieję, że tak się stanie. Natomiast w Szczecinie pierwsze dziesięć wagonów typu sto dwa N A dostarczono do Szczecina w siedemdziesiątym pierwszym roku. Nowym tramwajom nadano numery taborowe w zakresie od sześćset jeden do sześćset dziesięć i przydzielono do zajezdni Pogodno. Rok później zakupiono kolejnych dwadzieścia tramwajów typu sto dwa N A które otrzymały numery taborowe od sześćset jedenaście do sześćset trzydzieści. Niektóre z nich kursowały w składach podwójnych w związku z niedoborem motorniczych. Na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku remont wyeksploatowanych tramwajów powierzono warsztatom tramwajowym w Krakowie. Z dwudziestu ośmiu czynnych egzemplarzy jedenaście rozebrano na części zamienne, a szesnaście skierowano do remontu. Oprócz tego do modernizacji przekazano także siedem używanych tramwajów sto dwa N A, siedemset trzy N i sto dwa N zakupionych w innych miastach w Polsce. Zakres modernizacji tramwajów obejmował zastąpienie pojedynczego reflektora dwoma nowymi i montaż nowych kierunkowskazów, wymianę siedzeń, montaż przycisków indywidualnego otwierania drzwi. Po remoncie zmieniono miejsce i garażowanie zajezdni Pogona na zajezdnię Niemierzyn. W dwa tysiące czwartym roku przeniesiono je z powrotem na Pogonę w związku z likwidacją zajezdni Niemierzyn. Zakup używanych tramwajów typu Tatra K T cztery D T M z Berlina pozwolił na wycofanie z eksploatacji tramwajów typu sto dwa N A, będących już w złym stanie technicznym. Ostatnie tramwaje sto dwa N A zakończyły służbę liniową dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące siódmego roku. Do celów muzealnych zachowano wagony numerze sześćset cztery, który oczekuje na renowację, i sześćset sześć, który jest eksponatem Muzeum Techniki i Komunikacji w Szczecinie. I w tym materiale to już byłoby na tyle. Dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Jeżeli się podobało, to zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj mój kanał. Ogromne podziękowania kieruję Daniel Urbanowski oraz sekcja Transport Zbiorowy, którzy pozwolili mi tutaj na udostępnienie tych swoich nagrań, abym mógł je wykorzystać w swoim filmie. Linki do ich kanałów, jak i wykorzystanych nagrań zostawię naturalnie w opisie tego filmu. No i ode mnie to tyle. Na razie, cześć.